Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na Ziemniaczanym Polu Komisarza Seva, tym razem The High Republic zeszyt 5, czyli kończymy naszą przygodę z pierwszym arkiem historycznym There is No Fear w naszym nowym evencie, wydarzeniu, momencie czasu historii Gwiezdnych Wojen, czyli The High Republic. I standardowo, jako że jest to recenzja The High Republic i biorąc pod uwagę, że jest spora szansa na to, że te komiksy dostaniemy jeszcze w tym roku po polsku, no to standardowo przypominam, że najpierw będzie część bezspoilerowa, z drugiej strony będzie część spoilerowa. Ta oczywiście bezspoilerowa będzie troszeczkę krótsza, wiadomo. Dostajemy bardzo dobre zakończenie arku historycznego, który puentuje nam wątki bohaterów, postacie, które przewijały się w poprzednich czterech zeszytach, jednocześnie dając nam satysfakcjonującą, może nie idealną, ale satysfakcjonującą, powiedziałbym, mieszankę akcji, naparzania się, czy też po prostu Jedi będących cool, z rozwojem, czy też raczej podsumowaniem niektórych bohaterów. Krótko rzecz ujmując, pomysły, które też... To wszystko się zgrywa sensownie. Widać, że Cavan Scott miał na to pomysł, miał na to założenie i udało mu się to osiągnąć w połączeniu z Ario Anindito, którego cały czas będę zachwalał, jeżeli chodzi o rysownika, który po prostu robi kawał dobrej roboty w tym komiksie. W sumie kolorystom też można byłoby tutaj dużo dobrego, o nich można byłoby dużo powiedzieć. Z otwarciem na następne arki historyczne, z otwarciem na następne historie, co się będzie działo, w jaki sposób się będzie działo. Naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy dostaniemy wydanie zbiorcze tego po polsku. Znaczy, mam nadzieję, że oczywiście dostaniemy wydanie zbiorcze tego po polsku. I nie mogę się doczekać, żeby jak najwięcej polskich fanów mogło to przeczytać w naszym języku, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę dobra rzecz. Łącznie z pomysłami, które pojawiły się w poprzednim zeszycie i mówię tutaj o chatach i ich oddziałach wojskowych, żeby za dużo nie spoilerować aż tak bardzo, to wszystko w jakiś sposób sensownie łączy się w całość. Tak więc tyle mogę powiedzieć bezspoilerowo, moi drodzy. Natomiast teraz przejdźmy do spoilerów. I po pierwsze, to jest coś, na co nie zwracam aż tak bardzo uwagi, co już mnie tak bardzo nie bawi, nie jest dla mnie tak bardzo istotne, ale w tym zeszycie rycerze Jedi są cool. Znaczy się, oni nadal są tymi rycerzami Jedi z okresu The High Republic, czyli oni są tam poważni, znaczy poważni, oni starają się sięgać po siły zbrojne, czy też po walkę w ostateczności i tylko i wyłącznie cały czas próbują rozwiązać to wszystko pokojowo, ale kiedy już dochodzi do naparzania, kiedy trzeba już mimo wszystko walczyć, robią to naprawdę epickim stylu, co jest podkreślane głównie przez rysunki. Czy to Keith Trennis, która tutaj bardzo bardzo dobrze, fajnie, przyjemnie macha tym swoim zielonym mieczem świetlnym. Czy też w pewnym momencie Vernestra Rwoh, która pojawia nam się tutaj z książki Test of Courage, wraz ze swoim padawanem Imri Kantarosem. Bardzo fajnie, podoba mi się, że to jest nawiązane. Czy też powiedzmy Avar Kriss, która za pomocą mocy kręci nim dookoła, odbijając strzały, jednocześnie rozmawiając z Huttem, czy tam z panią Hutt. No, ja wiem, że to nie jest nic wielkiego, ale jakoś naprawdę daje to satysfakcję. Czuć to, że ci rycerze pilnują się, ale w momencie, kiedy trzeba, potrafią naprawdę przejść do akcji i konkretów. Kolejna rzecz jest taka, że jest, mimo tego, że cały zeszyt jest tak naprawdę naparzaniem się najpierw z Huttami i ich rankorami, potem z Drengirami na dwóch, powiedzmy, scenach bitwy, czy też polach bitew. Dostajemy tutaj sensowne zakończenie, czy też podsumowanie poszczególnych wątków personalnych. I zacznijmy chociażby od wątku pobocznego, czyli właśnie tak jak wspominałem, Imriego i Vernestra Rwoh, którzy tutaj w pewien sposób współpracują, zaczynają ze sobą współpracować po wydarzeniach z książki Into Test of Courage. Mamy oczywiście również relację Tereka i Cereta, którzy pewną drogę przeszli, którzy coś doświadczyli, którzy mają tą wspólną swoją świadomość. I oni mi się podobają. Znaczy, że to są bohaterowie bardzo specyficzni, bardzo wyjątkowi i nie wchodzę tutaj w te wszystkie kwestie związane z ich orientacją seksualną, które jakiś czas temu się pojawiły, bo dla mnie nie jest to istotne. Oni mają naprawdę dobry potencjał. Jakby to, jak oni są pisani, te ich relacje, jak oni czują wspólnie swoje nawzajem doświadczenia, to jest jakby powiedzmy ta sama osoba w dwóch ciałach, no może nie dosłownie, ale naprawdę jest krótka scenka, jest powiedzmy półtora strony z nimi, a to wszystko jest w jakiś sposób podsumowane, że oni przeżyli swoje, ale i tak, i tak teraz wyciągnęli z tego wnioski i na końcu for light and life jadą do przodu i naprawdę bardzo, bardzo strasznie mi się podoba. Avar Kriss, która jest tą potężną Jedi, co było pewną obawą już przed całym tym wydarzeniem, że ona będzie taka super ekstra i tak dalej. Nie jest przesadzona, znaczy się ona tutaj naprawdę sensownie wychodzi z tego względu, że jest koksem pod względem mocy, jest koksem pod względem walki na miecze świetlne, ale jednocześnie ona cały czas jest spokojna, ona cały czas z tym Huttem rozmawia i mówi: ej, słuchaj, ja rozumiem, to jest twoja planeta i tak dalej, ale jesteśmy zagrożeni, musimy tutaj coś poradzić i jak trzeba będzie, to naparza się, ale bardziej preferuję Rozwiązania, powiedzmy, stricte Jediowe. Kolejna rzecz, może nie druga, ale kolejna rzecz, która mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła, to jest cały wątek ludności cywilnej na tej planecie, na której dzieje się cała akcja komiksu. No bo można byłoby powiedzieć, dobra, wielki finał, wielkie zakończenie arku, no to Jedi się naparzają z Huttami, z Rancorami, z Drengirami i tyle. I nic więcej nie musimy robić. Na szczęście Cavan Scott znalazł miejsce, tam powiedzmy dwie strony, na przedstawienie relacji naszych cywilów z ich, powiedzmy, zarządcą ich powiedzmy społeczności. Niby nic wielkiego, niby emocje z wkurzonych ludzi, którzy zostali oszukani przez swojego niedoszłego szefa, czy też przez swojego szefa. To działa, to autentycznie funkcjonuje, jakieś te dialogi, jakoś pokazanie tego, że no nie wszyscy są idealni, weź go nie naparzaj, bo staniesz się taki jak on. No coś w tym jest, niby są dodatki, niby są statystami, a w jakiś magiczny sposób oczywiście to wszystko funkcjonuje. No ale staram się tutaj opowiedzieć o plusach, o cudownych rysunkach, o kolorach dobranych, o wyglądzie przywódczyni Huttów, gangsterach, Jedi. Rysunkowo jest rewelacyjnie, ja jestem zachwycony, naprawdę. Jest to taki bardzo akcyjniakowy styl rysowania, ale to, co trzeba przekazać, jest do przekazania, kiedy są emocje do przekazania, one są. Natomiast jednak teraz, nie oszukujmy się, musimy przejść do najważniejszego wątku, czyli Keeve Trennis i Skera. I to jest chyba najlepsza relacja, jaka została nam zaprezentowana jak na razie w The High Republic. Druga, która mi przychodzi do głowy, to jest Loden Great Storm, czy tam Great Storm i jego padawan, którego teraz imię wyleciało mi z głowy. Może tak, ale tutaj Marchion Ro jeszcze był bardzo w porządku w Light of the Jedi. Ale tutaj ich relacja z jednej strony Keeve Trennis, która cały czas nie jest tą idealną Jedi, która stoi troszeczkę w opozycji do Avari Kriss, która jest taka opanowana, spokojna i tak dalej, i tak dalej. Keeve cały czas balans, jest cały czas wkurzona, cały czas niepewna, cały czas gdzieś tam nie do końca się czuje z tym wszystkim na w porządku, ale i jest pięknie narysowana, strasznie mi się podoba swoją drogą, która cały czas gdzieś sięga do swojego mistrza, gdzieś zdaje sobie sprawę ze wszystkich tych swoich wad, ale cały czas wierzy, że Sker ma w sobie to, żeby być nadal tym Jedi, żeby odrzucić tych Drengirów i tak dalej. Natomiast sam Sker, który okazuje się, że z jednej strony chciał poznać motyw Drengirów, jak ich pokonać, jak oni działają i tak dalej, dowiadujemy się czegoś wyjątkowego, bym powiedział. Kiedy on na chwilę odzyskuje świadomość, mówi swojej uczennicy, że on it's fading. Jego poczucie mocy, jego połączenie z mocą zanika coraz bardziej. Że kiedy przybył na planetę, nie wyczuł ciemnej strony mocy. Kiedy w pierwszym zeszycie był próba jego padawanki, on tego nie czuł. I tutaj nie wiem, co się dzieje. Znaczy się, W starym kanonie były na pewno przypadki odcięcia kogoś od mocy, odłączenia od kogoś od mocy. Nie pamiętam gdzie dokładnie, więc jeżeli ktoś wie, to bardzo serdecznie podzielcie, bardzo was proszę, podzielcie się w komentarzach. Ale tutaj mamy do czynienia z tym, że ktoś traci geny, traci, no nie wiem, midichloriany, traci sposób kontaktu z mocą, zaczyna znikać w niej. Znaczy, może nie tyle znikać, bo chyba inni Jedi też go już przestawali coraz bardziej wyczuwać w mocy w poprzednich zeszytach, ale on sam przestaje to czuć. Coś, jakby jego talent zaczął znikać i to jest intrygujące. To nie jest tylko tak, że on po prostu, o dobra, Drengiry są zagrożeniem, to ja się do nich podłączę i spróbuję rozkminić, jak to działa. Ale on autentycznie traci moc i to jest ciekawe. Z drugiej strony cały czas mnie rozwala, ponieważ tutaj jakby sposób pokonania Drengirów, które swoją drogą nagle okazują się być gigantycznym zagrożeniem zarówno na samej planecie, jak i na Starlight Beacon, jak i generalnie z tego, co Avarra Kriss mówi nam w całym obszarze, na pełny frontier, że the entire frontier is under attack by the Drengir. Jest ich sposobem pokonania nie jest zabicie jakiegoś tam centralnego, powiedzmy, mózgu komputera czy coś w tym stylu, tylko przekonanie ich, że ich jadełko, ich mięsko, które próbują sobie zdobyć, jest zepsute, nie nadaje się. I tutaj Sskeer prosi Keeve Trennis, żeby ona użyła mocy, Mind Tricka zrobiła i żeby przez niego przekazała to Drengirom. Cała niechęć Keeve Trennis do tego, jak i również pamiętam, że w The Light of the Jedi również to było bardzo takie, no nie do końca fajne, kiedy ktoś używał na kimś mocy, żeby go manipulować. Coś, co w erze Republiki jest standardem, a to wskazuje rzeczywiście, że ci Jedi są inni, a że to trochę inaczej funkcjonuje, że są bardziej nałożone te granice i no, może ja tutaj troszeczkę nadinterpretuję tą końcówkę. Ale wydaje mi się, że to tak w ten sposób funkcjonuje. No i na samym końcu, czy Sskeer zginie? Mam nadzieję, że nie. Znaczy przede wszystkim bardzo mi się podoba ostatni kadr, gdzie jego uczennica mówi, że this wasn't part of the deal, of the plan, don't you do this to me, do you hear me, don't you dare. To nie jest jakieś, że mistrzu, mistrzu, jest, o nie, proszę nie umieraj, tylko ona jest wkurzona, ona jest przerażona, to jest generalnie rzecz ujmując to, jak Keeve Trennis jest pisana, jest rewelacyjne w zeszycie i generalnie na razie w tej serii komiksowej. Więc jak mogę to podsumować, całe nasze dzisiejsze spotkanie? Podsumuję to w ten sam sposób, co mówiłem na początku. Nie mogę się doczekać, aż to wyjdzie po polsku. Nie mogę się doczekać, aż więcej fanów Gwiezdnych Wojen niż tylko ci, którzy czytają po angielsku, zapozna się z tymi komiksami. Nie mogę się doczekać, bo to jest coś naprawdę dobrego. Cavan Scott ma pomysł, ma ludzi, którzy pomogą mu ten pomysł przelać na papier za pomocą dobrych rysunków, dobrych kolorów, doboru tego wszystkiego.
I jestem zachwycony. Znaczy, jestem bardzo, bardzo zajarany i z pełnym szacunkiem do wszystkich osób, które mówią, że nie, The High Republic jest do niczego i tak dalej, bu, weźcie, dajcie nam prawdziwe Gwiezdne Wojny. To są Gwiezdne Wojny, to są bardzo dobre Gwiezdne Wojny z dobrze napisanymi bohaterami, z ciekawą fabułą, z fajną akcją, z dobrymi rysunkami. Na razie jest bardzo, bardzo dobrze. O ile The High Republic Adventures trochę gorzej mimo wszystko oceniam, ale też nie jest źle. O tyle The High Republic jest rewelacyjne, jest super. Nie ma teoretycznie nic tutaj wybitnego, bardzo oryginalnego czy bardzo nowego, ale jest pomysł, jest zamysł, który moim zdaniem dobrze wychodzi na żywo. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zachęcam Was oczywiście do komentowania, dyskutowania, rozmawiania w komentarzach i tak dalej. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!